Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy sobie kolejne zadanie. No i tym razem pokażę wam, jak odblokować sobie kolejny styl do Aquamana. Jak pewnie wiecie, Aquaman właśnie ma dwa style i jeden właśnie to jest zwykły skin, a drugi po prostu dodatkowy styl. No i tutaj pokażę wam, jak właśnie sobie go szybko odblokować. Oczywiście pamiętajcie, że chyba trzeba właśnie Aquamana mieć najpierw, żeby zrobić tego questa, także w pierwszej kolejności weź sobie tam Aquamana, cyknijcie, a potem właśnie zróbcie to, co wam pokażę. Pamiętajcie, że warto u mnie zostawić też subskrypcję na kanale, łapeczkę w górę, jeśli wam pomogę, będę mega wdzięczny, a dodatkowo jeśli ktoś chce mnie wesprzeć, może użyć kodzik SayKamstar i po prostu kupić coś z tym kodem. Dobra, żeby odblokować kolejny styl, to musimy po prostu polecić sobie tutaj nad wąwóz wspaniałości. No i tutaj musimy po prostu sobie wlecieć o do wody, e, wejść i po prostu zanurkować tak właśnie z rozpędu tutaj, o, w taki oto sposób i będziemy mieli dodatkowy styl. Musimy, jak widzicie, e, zanurkować stąd, wybić się tym wodospadem i spaść na dół i dostajemy dodatkowy styl. Jak widzicie, ja mam e, Aquamana właśnie już w innym stylu, w takich portkach i bez koszulki i to jest właśnie ten styl. Jest to taki troszeczkę ukryty styl, bym powiedział, e, bo po prostu jeśli ktoś chce zrobić sobie tego questa, no to musi albo właśnie wiedzieć z YouTube'a, albo po prostu sobie w grze znaleźć informacje na ten temat i będzie mógł zrobić. Także tak właśnie można zrobić sobie dodatkowy styl. Tutaj nie wiem, czy trzeba mieć Aquamana założonego, czy nie, także, także tego wam nie powiem. Ja założyłem, no bo to i tak bez znaczenia, także jak widzicie, questik szybki. No i co, szybko pokażę wam jeszcze, gdzie się znajduje ta lokacja. Jest to dokładnie to miejsce koło was. Tutaj, proszę, z tego wodospadu się wybijamy, lecimy i lądujemy. No i to było na tyle, dzięki za uwagę, dajcie znać, czy wy odbieracie ten styl, bo jestem mega ciekaw. No i co, nie przedłużam, dzięki za uwagę, trzymajcie się, peace, yo, cześć.